Jeśli potrzebujesz pomocy, to z całego serca, jak tylko potrafisz, przywołaj obecność Stwórcy. Kochany Boże, Ojcze, Mamo, proszę Cię, przyjdź teraz. Jestem tu i proszę Cię o pomoc. Proszę Cię, rozluźniam się. Rozluźniam się, żeby, żebyś mógł wniknąć całkowicie <clears throat> z góry mojego ciała. Rozluźniam się, wypełnij mnie, wypełnij mnie. Poddaję Ci się, przywołuję Ciebie, pomóż mi, proszę Cię, pomóż mi. Poprzez moje stopy łączę się z energią mamy, mocno się ukorzeniam energią Mamy Ziemi. Złap mnie mocno i pomóż mi też, ja się rozluźniam i poddaję się. <clears throat> Poddaję się. Wpuszczam Ciebie, ukochana matczyna energio, do mojego ciała, do mojego serca. Uratuj mnie, pomóż mi, proszę. Rozluźniam się. I proszę dalej, ukochany Boże, Stwórco mojego życia, mój najkochańszy rodzicu, obejmij mnie, proszę teraz. Obejmij mnie i zapieczętuj swoim świętym świetle, jak, jakby w swoich dłoniach. Mocno mnie złap. Otocz swoim świętym światłem, bym poczuła się bezpiecznie. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Dziękuję, czuję Ciebie. I proszę, ukochany Boże, pobłogosław tą energię, która próbowała mi zaszkodzić, i światło Twoje niech spłynie na nią. Boże ukochany, pobłogosław tą energię, która próbowała mi zaszkodzić. Pobłogosław tą energię i jej źródło, z którego przychodzi. Proszę, pobłogosław tą energię, która próbowała mi zaszkodzić. Z całego serca pobłogosław. Oraz źródło, z którego pochodzi. Pobłogosław, proszę. Dziękuję, dziękuję. Kocham Cię, kocham Cię. Dziękuję za pomoc. Dziękuję za błogosławieństwo. Wracam do domu. Jestem bezpieczna w Twoich objęciach.
Kochany, najmilszy miłości, proszę, rozpuszczaj i rozświetlaj swoją miłością wszystko, co nie jest nią we mnie i wkoło mnie. Jestem pewna, że Twoja miłość jest najlepszym rozpuszczalnikiem. Przytulam się do Ciebie. Ty świeć. Ja tylko kocham Twoim światłem i Twoją miłością. I zamierzam tak długo przytulać się do Ciebie, aż całkowicie to będzie rozświetlone. I nie odpuszczę i się nie dam. Będę z Tobą rozświetlać to do skutku, wybierać Ciebie. Ja wiem, że ciemność to tylko brak światła, a światło to miłość, otulenie. Światło jest największym rozpuszczalnikiem. Miłość jest najlepszym rozpuszczalnikiem i lekarstwem. I trwaj tak. W obecności Stwórcy, w Jego ramiona wtulona. Przylgnij do Niego jak najmocniej potrafisz. Wyznawaj Mu swoją miłość. Proś o otulenie. Trzymaj się światła i bezwarunkowej miłości. I pamiętaj, gdy masz ufność w Bogu, to to, co dzieje się na świecie, nie dotyczy ciebie. Trzymaj się światła i miłości. Trzymaj Jezusa mocno za rękę i śmiej się ze wszystkiego, co cię straszy. Śmiech to bardzo wysoka wibracja, która rozpuszcza całkowicie wszelką iluzję, ponieważ traci ona wtedy moc. Śmiech i poczucie humoru, śmiech ze wszystkiego, co ci się przydarza, co cię zaskakuje. To tylko kwestia nauczenia się tego. Tak jak optymizmu można się nauczyć, tak można nauczyć się śmiać ze wszystkiego. Brać wszystko nie do końca na poważnie. Naprawdę nie bierz tego świata tak bardzo na poważnie. Najlepszym, co możesz zrobić, to śmiać się z tego wszystkiego. Wtedy nie dajesz temu mocy. Bo widzisz, Stwórca tak naprawdę śmieje się z tego wszystkiego. On ma ogromne poczucie humoru. Pamiętasz, jak kiedyś byłeś w trakcie jakiejś y, napiętej rozmowy albo kłótni y, i nagle ktoś zaczął się śmiać z tego?
I cała iluzja tej ciężkości w jednej sekundzie zniknęła. Taką właśnie mamy moc. Nasz śmiech zdmuchuje wszelką ciemność. Gdy się śmiejemy, z naszego serca wypływa ogromna fala światła, a gdy jest światło, to ciemność znika. Twoja prawdziwa natura to miłość i radość. Przypomnij to sobie. Kiedyś zobaczyłam taką wizję, że gdyby ludzie na świecie w jednym momencie zaczęli się wszyscy śmiać, cała ciemność zniknęłaby z ziemi na wieki, na zawsze. Więc gdy przydarza ci się coś cięższego, zastanów się, czy chcesz to przyjąć. To jest moment, w którym masz wybór. Ja zawsze w takim momencie mówię po prostu: ja tego nie przyjmuję, ukochany Boże, ja tego nie przyjmuję i oddaję to Tobie. Przywołuję Ciebie, przyjdź i pomóż mi. Jestem tu i proszę Cię, błagam Cię o pomoc. Jestem tu i błagam o pomoc. Jestem tu i proszę Cię o pomoc. I trwam na takiej modlitwie tak długo, jak potrzebuję. A potem pozostaje już tylko podziękować za pomoc. Bo Stwórca od razu pomaga. On zawsze działa natychmiast, jak poprosisz. A jak nie przyjmiesz jakiejś niekorzystnej rzeczywistości, to ona zostaje od ciebie oddalona i wchodzisz w rzeczywistość, którą Stwórca ma dla ciebie najlepszą. Bo od tego, jak zareagujemy na daną sytuację, zależy dalszy jej przebieg. Ja to widzę tak. Gdy wydarza się coś niekorzystnego, od razu mówię: z tego może wyniknąć tylko coś dobrego, z tego może wyniknąć tylko coś dobrego, z tego może wyniknąć tylko coś dobrego. I w tym momencie jakby przenoszę się do wyższych wibracyjnie linii rzeczywistości, z których może wyniknąć tylko coś dobrego, w których tak naprawdę się dzieje. To my tak naprawdę tworzymy nasze życie. Teraz jest ten czas, który nas zmusza do coraz większej odpowiedzialności za siebie, za to, co przyjmiemy za prawdę. Czy chcemy, żeby ta rzeczywistość miała miejsce w naszym życiu, czy nie przyjmiemy tego, oddając to Stwórcy, prosząc o najlepszą dla nas rzeczywistość, wtulając się w Niego z miłością. Tak samo, gdy jakaś dolegliwość y, zaczyna was nabierać, to się nie dajcie. Od razu ja tego nie przyjmuję. W samym początku, gdy na przykład zaczyna się ból głowy, Wychwyć to i całkowicie od razu oznajmij, że tego nie przyjmujesz, że oddajesz to Stwórcy. I pobłogosław razem ze Stwórcą tą energię, która próbowała Ci zaszkodzić i źródło, z którego ona pochodzi. I rób to tak długo, aż ta energia całkowicie się rozpuści w polu miłości i światła. Bo miłość jest największym rozpuszczalnikiem. To nie jest moje zdanie, ale przylgnęło do mnie i czuję, że jest moje. Zgadzam się z tym całkowicie. Miłość jest największym rozpuszczalnikiem. I pamiętaj, żeby odwracać się od wszelkiej ciemności i patrzeć tylko w boskie oblicze. Mamy myśleć tylko o tym, czego pragniemy. To warto sobie zapamiętać. Skupiać uwagę na tym, co jest miłe, przyjemne, wzniosłe, na tym, czego pragniemy, na tym, do czego uśmiecha się nasze serce. I nie dać się nabierać na zewnętrzną rzeczywistość. Śmiech, zabawa, taniec, wychwalanie Stwórcy to jest najlepsze antidotum na wszystko. Oraz miłość i błogosławienie wszystkim i każdemu, każdej rzeczy, każdemu zwierzęciu, każdej roślince, wszystkiemu należy błogosławić i otulać miłością, bo wszystko na świecie domaga się miłości. I pamiętaj, że najtrudniej pokochać jest tych, którzy najbardziej potrzebują tej miłości. Dlatego tym bardziej trzeba im ją dawać, aż całkowicie wrócą do siebie, do swojej prawdziwej natury, bo wszyscy jesteśmy miłością i od miłości pochodzimy. Wszyscy jesteśmy świętością najwyższą i z najwyższej świętości tu przyszliśmy. Wszyscy jesteśmy równi, wszyscy jesteśmy jednym rodzeństwem. Tylko że niektórzy jeszcze są w żłobku, a niektórzy już na studiach. Ale Stwórca kocha nas równo, każdego identycznie. Kocha nas i błogosławi i zawsze czeka. Kiedy w końcu zwrócisz na mnie uwagę? Ja tu jestem. Złap się mnie, a od razu ciebie uratuję. I to by było na tyle. Czuję, że będzie jeszcze druga część tego nagrania. Życzę Wam nieustannej świadomości i widzenia prawdy, byś oglądał ten spektakl zza kulis, z dystansem i wdzięcznością dla wszystkich aktorów. Na najgłębszym poziomie wszyscy jesteśmy nieskończonym światłem.